Święta Wojska Polskiego. Myślę, że po wielu latach to pierwsze nasze takie większe wydarzenie, które będziemy wspólnie organizować. Miasto Piła i Starostwo Powiatowe, prezydent i starosta. Od pewnego czasu trwały przygotowania. Dzisiaj jesteśmy gotowi, żeby Państwa zaprosić 11 sierpnia w to miejsce.
Będziemy mogli zobaczyć w trakcie tego pikniku sprzęt Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu. Będą to armatohaubica Dana oraz wyrzutnia artyleryjska Langusta. Będzie też sprzęt łączności i zabezpieczenia z Wałcza, o tym pewnie za chwilę. Spodziewamy się grupy żołnierzy armii amerykańskiej stacjonującej w Drawsku Pomorskim. Będzie to znakomita okazja, żeby wspólnie z mieszkankami i mieszkańcami Piły, powiatu pilskiego, z osobami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo, w końcu świętujemy Święto Wojska Polskiego, wspólnie cieszyć się pokojem.
To jest wyjątkowa okazja, proszę Państwa. Święto Wojska Polskiego to wyjątkowa okazja w historii Polski i trzeba o tym pamiętać. To też świetna okazja właśnie do tego, żeby połączyć siły i te siły połączyliśmy tutaj wspólnie. Cała impreza odbędzie się, można powiedzieć, w skromnych progach Pilskiego Muzeum Wojskowego. Będzie to wyjątkowa okazja do tego, żeby zobaczyć naprawdę dużą ilość sprzętu wojskowego. Powiem tak, tyle jeszcze tutaj na tym lotnisku, myślę, nie było. Różnych jednostek w jednym czasie i ciekawego sprzętu. To wszystko będzie czekało na Was. To też wspaniała okazja do tego, żeby przyjść całą rodziną i to jest najważniejsze, i wspólnie spędzić czas na świeżym powietrzu. Wspólnie tutaj z przyjaciółmi z Wojsk Obrony Terytorialnej przygotujemy taki właśnie tor przeszkód, połączymy też siły w tym momencie, żeby było ciekawiej, żeby te dzieciaki się wybiegały, wymęczyły. Do tego będziecie mieli całą oprawę w postaci wojskowej muzyki. Ale też będzie coś więcej. Nasi przyjaciele tutaj ze stowarzyszeń, które funkcjonują też na lotnisku, to jest jednostka militarna 310, Stowarzyszenie Miłośników Munduru, Stowarzyszenie Historyczno-Fortyfikacyjne Przedmoście Piła, też otwierają swoje podboje, czyli z tej części przemieszczamy się w okolice schronów hangarów numer 4, numer 5, numer 8. To będą otwarte obiekty, czołgi, samochody i tutaj samochody jeżdżące, honkery, samochody terenowe naszych kolegów też będą dostępne. To wszystko czeka na Was tego wspaniałego dnia. Cieszmy się tym, proszę Państwa, mamy wolność dzisiaj i to, co mówiliśmy, nie szykujmy się do wojny, ale pamiętajmy o tym, że bezpieczeństwo jest ważne. Starajmy się tych młodych ludzi tym bezpieczeństwem zainteresować, problematyką obronności Polski. Myślę, że to będzie świetna okazja. Zapraszam serdecznie również.
7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.